Pasztet z królika i wieprzowiny. Tutaj mam ugotowane i obrane mięso z królika. To natomiast jest ugotowane mięso wieprzowe. Podduszona cebula z czosnkiem. Całość mięsa oraz cebulę przepuszczam dwukrotnie przez maszynkę. Dodaję roztrzepane jajka, jedną bułkę namoczoną w wodzie, łyżkę kaszy manny, majeranek, pieprz czarny drobno mielony, gałka muszkatołowa, sól, odrobinę oregano oraz bazylia. Całość dokładnie wyrabiam. Co jakiś czas dolewam wywar, który uzyskałem z gotowania mięsa. Ja dolałem jedną szklankę. Wyrobione mięso przekładam na foremkę. Wstawiam do piekarnika nagrzanego na 175 stopni. Piekę około godziny 15 minut. Jednak należy pamiętać, że czas pieczenia zależy od grubości pasztetu. Dodam tutaj jeszcze, że mięso do pasztetu gotowałem z przyprawami takimi jak ziele angielskie, liście laurowe, sól i pieprz.